Serdecznie Państwa witam w kolejnym gminnym serwisie informacyjnym. Szanowni Państwo, jak zwykle zaczynam od sytuacji epidemiologicznej. Chciałbym Państwa poinformować, obecnie na dzień dzisiejszy mamy jedną osobę zakażoną. To jest w sumie od początku jest to ósma osoba i to można powiedzieć, to się nie zmieniło. Natomiast mamy piętnaście osób, które są w kwarantannie domowej. To są osoby, które miały kontakt z osobą zakażoną i tu nam w tym ostatnim dniu się nam zwiększyło o siedem osób, więc sporo. I ponadto mamy dziesięć osób w kwarantannie granicznej. Jak Państwo słyszeliście, sytuacja jest nie najlepsza w regionie. W ostatnim czasie pojawiło się wiele zakażeń w sąsiednich naszych gminach, łącznie z tym, że niektóre gmin, urzędy gmin są po prostu w tym momencie niedostępne, niezamykane. Jeśli chodzi o Urząd Gminy Iwkowej, funkcjonujemy normalnie, zgodnie z zachowaniem wszelkiego rodzaju zasad bezpieczeństwa w tak zwanym reżimie sanitarnym, więc przyjmujemy wszystkie osoby, one są przyjmowane w punkcie przyjęcia mieszkańców, natomiast nie można swobodnie poruszać się po urzędzie, bo to jeszcze jest niemożliwe. Dla tych osób, które chcą płaty robić w urzędzie, chciałbym Państwa poinformować, że kasa ze względów bezpieczeństwa nie jest czynna, natomiast można w urzędzie zapłacić kartą. Jest możliwość, jest terminal, można, można zapłacić to w urzędzie kartą. Natomiast pozostali, pozostałe osoby, które chciałyby dokonać takiej wpłaty, chciałbym poinformować, że w banku w Iwkowej można wszelkie płatności gotówkowe wpłacać na konto Urzędu Gminy i one są bez opłat i bez prowizji. Natomiast w banku w Porąbce Iwkowskiej płatności za wodę i kanalizację również są bez opłat dodatkowych. W związku z tym, jak Państwo macie taką sytuację, albo przez bank jeden czy drugi, albo kartą w Urzędzie Gminy. Następna sprawa to chciałbym Państwa poinformować o tym, że jako gmina, jako mieszkańcy wygraliśmy bon dla naszych dzieci. Jak Państwo sobie dobrze przypominacie, tydzień temu apelowałem o frekwencję w wyborach. To poskutkowało. Niestety samochodu strażackiego na dzień dzisiejszy nie ma. Miejmy nadzieję, że uda się go w przyszłości zdobyć. Natomiast ten wynik, który żeśmy osiągnęli, ta frekwencja, która, która była, pozwala nam na to, żeby być w gronie gmin, które uzyskały bon w wysokości pięćdziesięciu tysięcy złotych przeznaczony na wycieczki, na wyjazdy dla dzieci ze szkół podstawowych. W związku z tym wspólnie z dyrektorami spotkamy się i ten bon będzie rozdysponowany dla naszych dzieci na ich wyjazdy.
To, że jesteśmy w tej chwili w kompleksie sportowo-rekreacyjnym Iwa Iwkowa, to jest właśnie po to, żeby pokazać, że w naszej gminie też są miejsca, gdzie można spędzić bezpiecznie, miło i, i z korzyścią dla zdrowia są takie miejsca. W związku z tym zachęcam do właśnie tego kompleksu, korzystania z tego kompleksu, który dzięki sportowcom Iwkowej powstał. Zresztą nie tylko sportowcom, ale wiele osób, między innymi poprzez Śliwkowy Szlak. Ten kompleks służy nam wszystkim. Jest tutaj dla każdego coś, czyli dla najmłodszych, dla starszych, siłownia, kort tenisowy, boisko sportowe. Mam nadzieję, że w przyszłości to jeszcze będzie szersza oferta dla Państwa. Być może nam się uda tutaj to poszerzyć. W każdym razie na dzień dzisiejszy, jak Państwo widzicie, obiekt jest otwarty, czynny i zachęcam do skorzystania w sposób bezpieczny. Szanowni Państwo, jeszcze jedna sprawa, jaką chciałbym dzisiaj poruszyć, to jest sprawa ochrony środowiska, a dokładnie to, czym palimy w naszych piecach. Nasunęło mi się to z tego tytułu, że w ostatnim okresie mieliśmy tak zwaną ekointerwencję. To był sygnał ze strony mieszkańców, że jednym z jednym z domów no, palone są plastiki. W związku z tym nasz obowiązek jest sprawdzenie, czy rzeczywiście taka sytuacja nastąpi, nastąpiła. Jest pobranie popiołu z paleniska, następnie ten popiół wysyłany jest do laboratorium i tam sprawdza się, czy rzeczywiście te śmieci czy plastiki były palone. No niestety w tym przypadku, który mieliśmy zgłoszony, potwierdziło się, że niewłaściwe było, ten materiał do spalenia był niewłaściwy. W związku z tym, no niestety w, w takim przypadku grozi mandat w wysokości kilkuset złotych na początek. Dlatego zachęcam, żeby jednak zwracać na to uwagę, czym palimy, w jaki sposób, no i żebyśmy jednak sami się pilnowali. Nie chodzi nawet o tą karę, no bo wyobraźmy sobie sytuację, że jesteśmy ze znajomymi czy z rodziną, palimy grilla wieczorem, cieszymy się z wolnego czasu, z przestrzeni, na tu, na, a tu nagle e, przywiewa nam e, zapach palonego plastiku. Co wtedy? Więc e, dbajmy o to, żeby było e, czysto w naszym środowisku, ale też żebyśmy po prostu tego środowiska nie niszczyli. Szanowni Państwo, przesłanie na następny tydzień, jak zwykle, no tym razem myślę, że to będzie przesłanie na dłuższy okres czasu, na rok, czy nawet na, na całe życie, czy nawet na pokolenia. Więc chrońmy środowisko, chrońmy siebie, żyjmy zdrowo. Dziękuję.